Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
W jednym z prywatnych listów świętego Jana Pawła II do ojca Leona Knabita, benedyktyna z Tyńca, możemy przeczytać takie słowa, że najważniejsze jest to, że mnisi w Tyńcu trzymają się Jezusa. Papież często zaznaczał w tej korespondencji, że można się różnić w wielu płaszczyznach, ale najważniejsze jest bycie w bliskości nauczania Chrystusa. Dzisiaj Ewangelia przypomina nam słowa samego Jezusa, który mówi, że kto trwa w Nim, ten naprawdę żyje. Tego działanie przynosi owoce. Kto nie trwa w Jezusie, przestaje żyć. Życie chrześcijanina bez zgłębiania prawdy o Jezusie, bez trwania w Jego nauczaniu, staje się nijakie, puste. Co to znaczy trwać w Jezusie? To znaczy trwać w miłości, wiernie. Nie poddawać się emocjom, które miotają nami i przez które możemy stawać się jak trzcina na wietrze.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.